Słuchajcie, jesteśmy na parkingu chińskiego centrum handlowego przy ulicy Kolejowej, przy Lidlu. Tu macie Lidl. A tu mamy już postawioną stację ładowania DC i AC, ale nie wiem, czy AC będzie tu działać. Greenway. Na razie jeszcze nic nie jest wyświetlone, ale mamy dwa CCS-y. Jakiej to jest mocy? Już. Jak to wygląda? Tu mamy tak 200 kW i 2 CCS. Także tak to wyjdzie. No, dwa CCS-y i stanowisko tutaj jest przy niedaleko dworca, bo jakieś 400 metrów tam w stronę zachodnią jest dworzec i tu będą prawdopodobnie dwa miejsca oznaczone parkingowe, już znaki i dzieje się.